Dzień dobry chłopcy i dziewczęta, nowy nożyk dziadka Pawła. W całej okazałości. Zwróćcie uwagę, jakie są wyrafinowane, kolorystyczne brzmienia. Od jasnego do ciemnego.
Jaki to samochwała.
Oczywiście jest logo dziadka Pawła wypalone. Niedługo będzie logo wybijane, wyciskane. Ozdóbeczki tutaj tro, tro, takie subtel, subtelne. Oczywiście motyw średniowiecza. Motywy średniowiecza. Powiedzmy, że to jest głowa, to jest smok, bo tu jest smok. To jest oczko, jęzor. Z niejaką obawą, bo oczywiście świetnie trzyma się to, takie coś, bo to jest czeczota brzozy. Oczywiście pomalowana, zabejcowana. Z niejaką obawą sięgnąłem po nierdzewkę, ale taka była sugestia a, zleceniodawcy. Jest to Polar. Widać logo Polara. No. Bolster mosiężny, głowica mosiężna zakute. Jak zacząłem zakuwać, to troszkę się spociłem, bo kurcza paka, okazuje się, że, że ta stal jest, mimo to, iż oni reklamują i to widać na końcu trzpienia, trzpień jest yy, nieschartowany, no to musiałem się natłuc jak dzika małpa, kurczę. Także yy, jest to twarda stal, mimo iż w sklepie Laplander podają, że ona ma twardości pięćdziesiąt siedem pięćdziesiąt osiem, czyli troszeczkę niżej niż, bo to jest produkt Laurin, rodziny Laurin, Lauri Polar. E, taka sama mm, głownia tejże samej wytwórni ma pięćdziesiąt osiem pięćdziesiąt dziewięć H R C, więc ta troszeczkę jest a, miększa, ale kurczę blade. No, życzyłbym sobie, żeby każdy nóż miał taką miękkość. Po wyjęciu z, z opakowania tnie w ten sposób.
Także nie trzeba nic, nic dodawać, nic ujmować. Po prostu sobie tnie. Ok, to przejdźmy do twardszych materiałów. Załóżmy, to jest brzuska. Koniec już troszkę. Ona jest ścięta, była ścięta wczesną wiosenką, bo musieliśmy obciąć gałązkę, jak robiliśmy tamtą większą, e, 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 większe zadaszenie. No i tak ona sobie tnie. O, prawda? Teraz można zrobić, można zrobić e, akurat na tym pieprzonym sęku. Pamiętajcie, nie róbcie tego na, na, na tym twardym sęczku.
Na tym twardym sęku. Tak.
Nie róbcie tego, słuchajcie, na kolanie. Ja wiem, że mamy to w genach. Od,
Na udzie też nie.
tak, na udzie też nie. Absolutnie jest to wykluczone. Moja babcia od najmłodszych lat mego harcerstwa i tak dalej opowiedziała taki, bo była świadkiem czegoś takiego, jak pastuszek przecinał sobie kalarepkę czy buraka, chyba kalarepę na, na kolanie, czy na tym, i nóż mu poleciał po... No kalarepka wiadomo, jest, jest twarda, jest twarda.
Twardawa może być.
No jeśli facet się przy, przyłożył do tego, no to nóż mu poleciał, poszło po tętnicy, kurczę, i, i po prostu faceta nie odratowano, no bo to było na wsi.
Malutki, zanim dobiegł, zanim...
Także, także macie, macie kilka, e, trzy minuty, zanim oczywiście organizm, serce właściwie dokładnie, ta pompa wypompuje przez ranę całą krew z twego ciała. Macie trzy i pół minuty życia. Także kurza twarz, lepiej mieć pnie, pniocek, pniocek.
Nie ryzykować.
No, nie jest to pierwszej świeżości brzuzeńka. Dałem się, kurczę blade. Wchromolił w sęczek. Jak widzicie, jest to no, pierwsza rzecz w obozowisku. Tu, gdzie jest ciemny, ciemne drewienko, to jest e, już bardziej suche.
Czyli nożyk sobie znakomicie daje radkę. Grzbiet jest, jak widzicie, yy, graniasty, czyli ma po prostu możliwości, zresztą do tego zaraz dojdziemy, krze- możliwości krzesania ognia. <clears throat> No tu wiadomo, pierwsze, wiadomo, zaostrzyć na, na kołek, na śledzia, prawda? Pierwsze działania nożownicze przy obozowisku i zrobić taki wieszaczek na, nie mam ko- kociołka, ale daję radę, prawda? Okej, no dobrze, a gdyby tak dać mu ostrzej popalić, bez problema, proszę Państwa, bez problema. Lepiej ciąć pod kątem niż pod takim kątem. Jak widzicie, e, e, trudniej się w ten sposób tnie. Zobaczmy no, słynne batonowanie, prawda? Podłożymy pocheweczkę. Osika poszła. Zobaczymy, jak sobie będzie radzić z pierzastymi patykami.
Radzi sobie świetnie. Ona jest śliska jakaś taka, w przeciwieństwie do e, węglówki jest, no, no oczywiście ten szlif jest piękny i e, na pewno daje to ukojenie w działaniu nożem. Ten miękki poślizg. Pytanie miałem od pana, który zamawiał ten nóż, czy ten nożyk będzie krzesał? Bo jak państwo widzą, <laughs> jak państwo widzą, jest to pochewka z pochewką na krzesiwko. O, prawda? Pochewka na krzesiwko. Jest krzesiwko. Kupuje się pręt żelazowo-cerowy, prawda? Wierci dziurę na klej epoksydowy się osadza. Taki, takie coś, prawda? Czy zerkniemy. Dobra. Trochę widać na klindze. I teraz idziemy na całość. Trochę to mokre, bo wyjąłem z trawy. Zobaczymy, czy... No mokre, mokre. Czy się da zapa- zapalić? Skrzesać ognia.
Ile już mamy czasowo?
dwanaście minut.
Świetnie. Jest piękny wiosenny dzionek. Piękne chmury wyglądające jak pucha, puchate y, jakieś stworki. Przemieszczają się nad naszymi głowami. Leciutki wiaterek owiewa nasze zmęczone, sterane życiem y, starcze a, czułka. <laughs> Oczywiście, kurczę blade. Ten wietrz, wietrzyk może nam uniemożliwić, tak, uniemożliwić kurza twarz.
Wszystko zepsuć.
No tak, kiepsko wychodzi mi drapanie, bo jest to mokre cholerstwo. Spróbuję zrobić inaczej. Spróbuję porozrywać tak. Zobaczymy, czy to coś da. I wsadzę tu w ten dołek. Łapy mam uwalane yy, farbą do skóry, bo robiłem dwie pochewki nowe. Czy mam nowe zamówienie? To dobrze, bardzo się cieszę. Na noże. No, tu jest ładna, bo jest cieniuteńka. <laughs> Ptaszka przytkało. Dziadek świntuch. No i teraz <clears throat> próba poskrobać. Nie jest to dobry pręcik, bo jest twardy skurczybyk. E, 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 ale nic z tego. Się mokre cholerstwo.
Hmm. Zapala się tylko. Te strużyny się zapalają, a to... No ale daje ognia, no. Troszeczkęśmy zasmolili panienkę. I to by było na tyle, drodzy chłopcy i dziewczęta. Polar. Trzeba dodać, trzeba powiedzieć na koniec, że mistrzowie survivalu, jak na przykład Lestrade, już dali kilka, i nie tylko on, ale nadworni projektanci noży w, w firmie Helle również coraz więcej noży produku- projektują, są produkowane z nierdzewek. Bardzo dobra stal, nie rdzewieje. To by było na tyle, drodzy chłopcy i dziewczęta. Hej!